Siemanko, witajcie w dzisiejszym odcinku nowa seria o nazwie Typowy Polski Rolnik, powrót oraz powrót na kanał. Dziś w tym odcinku będzie przedstawienie gospodarstwa. No i schodzimy powoli. Mamy tak, T25 z turem. Tu mamy widły, tak? Nie, to łyżka jest. Tutaj jest chlew. Chlew mamy. Tu już się zaczyna taka stodoła ala. Tu łyżka do tura. A, no tak, to ja mam jeszcze dwa tury. Tak, tu mamy bizona. Tu jest dwukółka. Przyczepa pierwszy, numer 1. Wychodzimy. To będzie takie szybkie przedstawienie. Krokodyl, widły do bel, header do bizona, akpil, meduza, owijarka, tekla, klasa przetrząsarka, pięciogwiazdówka, zgrabiarka. Tu mamy jedynie obornik. Cofnę tu, żeby od przodu gospodarstwa wejść. Hops. Tu mamy tylko dwie maszyny, beczkę i przyczepę. I idziemy dalej. Tu mamy krówki, nie będę tam wchodził, ale przez okno są. Tu do najważniejszego garażu to niech tu się otworzy, a tutaj mamy MF255, paszowóz, rozrzutnik obornika, opryskiwacz i idziemy do ostatniego garażu. Tutaj mamy tak, prasa Vicon, pług trzyskibowy obrotowy, Janpol, talerzówka, Akpil, tutaj pazurka mamy, największy koń pociągowy Deutz-Fahr z turem MX-a, no i Agromasz SR300. No i to jest pierwszy odcinek oczywiście. I jeżeli chcecie więcej odcinków, to zostawcie łapkę w górę. I do zobaczenia. Na razie.